Podobno głupota nie boli.
Czy to stwierdzenie jest prawdziwe?
Dzisiaj będziemy oglądały TikToki, które pozwolą nam tą tezę albo poprzeć, albo obalić. Jedno jest pewne. Mnie boli serduszko, kiedy nie zostawiacie łapek w górę. <laughs>
Zostawcie łapkę dla niej.
Żeby skleić moje połamane serce, a my przejdźmy do TikToków. Jakiś polski TikTok od razu.
O, odłączyłam z kontaktu.
Ja kiedy raz na rok chcę zrobić coś do jedzenia.
Okej.
Odłączone było z kontaktu, okej? I uwaga. Nie rób tego.
W szklance? Przecież to wiadomo, że nie ma gdzie się...
To, to jest proste. Ja zawsze jak chcę coś e, umiksować, to biorę jak największe i jak najgłębsze naczynie, żeby jak najmniej było
Ja też.
W sumie to było dobre
Nawet jak coś wymieszać po prostu bez y, już tego urządzenia.
sprzątania później. No, to, to i tak się rozleje.
O, odłączyłam z kontaktu.
I, i mikser po prostu to jest jego domena, to jest jego y, znak rozpoznawczy, że z, no rozleje się, no rozchlapie się, no.
Okej.
Zwłaszcza jak ma taką małą odjętą i...
No tu akurat w tym przypadku głupota nie bola. No trochę, trochę tak psychicznie, że trzeba to posprzątać, ale nie fizycznie.
Nie. No, w sumie tak, w sumie tak, no. O! Tutaj psychicznie.
Tutaj psychicznie boli jednak. Kto sobie nigdy nie obciął za krótko grzywki, ten niech pierwszy rzuci nożyczkami.
Nie, nie, one mają takie ładne włosy. Nie rób jej tego.
To wygląda trochę jak peruka.
W ogóle ona wygląda jak laleczka.
No.
Co obstawiasz? Zrobię jej takie...
Taki na głupiego yy, i głupszego. Kiedy masz starszą siostrę.
Nie. Ja się boję.
Nie no, jak ona to tnie? To są jakieś tępe nożyczki w ogóle.
Jakieś z podstawówki w ogóle, żeby dzieci se rączek nie...
Nie no, zaraz dostanę szału.
Uwaga. Nie! Czy my się zawsze na to nabieramy?
Ogólnie tak, jeżeli chodzi o grzywki, to jest kruchy grunt. Słuchajcie, dziewczyny, nie kombinujcie z grzywkami. Ja już mam za sobą historię z grzywką. Musiałam później przez trzy lata chodzić w opasce do szkoły i tak mi odstawał taki pióropusz tutaj. Ostatnio poszłam do fryzjera i mówię, że pokazałam mu zdjęcia inspiracji, że no może byśmy chcieli grzywkę trochę tak na krócej, żeby tak mi fajnie odstawała na boczki w stylu lat osiemdziesiątych i tak dalej. To dobrze, że mam dobrego, uczciwego fryzjera, <laughs> który mi kategorycznie zabronił, bo powiedział, że mam za cienkie włosy na taką grzywkę. Oczywiście mnie zhejtował e, <laughs> i zhejtował moje włosy, ale przynajmniej odwiódł mnie od tej decyzji. Więc ja was teraz odwodzę od tych decyzji.
Przynajmniej teraz nie płaczesz.
Tak, nie obcinajcie grzywek.
Can someone please tell me how
Chleb.
On gotuje chleb.
long you have to boil bread for before it turns into toast?
Kiedy zostawisz faceta w kuchni i każesz mu zrobić kolację.
I've used twenty-seven loaves of bread doing this.
Czy on naprawdę myślał, że jak ugotuję chleb, to będzie smaczne i można coś z tego dalej zrobić?
Please help. Can someone please tell me how long you have to boil bread for before it turns into
Nie, wydaje mi się, że to jest zrobione pod content. Bez sensu w ogóle content.
Allemaal heel erg benieuwd hoe het is afgelopen met mijn haar.
<gasps>
Czy ona sobie
Dus bij deze, mocht je de video
Oh my god.
wmiksowała włosy?
leuk zien, klik hem dan vooral even. Maar eerst wil ik het even ergens over hebben, want ik heb Zoveel haat gekregen.
What is this language? <laughs> Ja w ogóle nie rozumiem, co ona gada. Ona chyba coś po francusku mówi?
Po niemiecku chyba.
Allemaal heel erg benieuwd hoe het is afgelopen met mijn
Ona się
Ona
haar.
tłumaczy,
tłumaczy, tak.
Mocht je de video nog niet hebben gezien, check hem dan vooral even.
dlaczego dalej poszła ręką, dlaczego nie wyłączyła tego miksera.
Maar eerst wil ik het even ergens over hebben, want ik heb zoveel haat gekregen op die video.
No jas.
Heel veel mensen denken dat ik het heb gefaked.
Nie ma to się jak, nie ma to jak się tłumaczyć z własnej głupoty na TikToku.
Dat ik gewoon expres mijn haar heb laten
Jezu, włosy.
O, i jest kibel zapchany. Ale pokaż się, dziewczyno, jak wyglądasz. On kochał moje długie włosy, więc ścięłam je na krótko.
Ale czy ty je kochałaś?
W sensie co, rozstała się z chłopem i na złość ścięła włosy, bo co?
I ścięła włosy, bo... Tak. Bo on nie lubił. No ale to są jej włosy.
No dobra, będziesz tego żałować. No super mądre. Ale lifehack.
Może ona nie wiedziała, jak tego się używa.
Ej, jak na razie do tej pory to tylko jedną osobę bolało od głupoty.
<laughs> No. O. A, że robią masełko.
Nie, no błagam, no ale dobra, wsadzisz tu masło i na pewno, na pewno jakbym tu wsadziła masło, Krystian by to zobaczył w kuchni i by to z powrotem wziął do łazienki i się tym posmarował.
Łukasz pewnie też by tak zrobił. Ale...
Ale to jest niegłupie, powinni coś takiego sprzedawać w sklepach.
No.
Tylko że jakbyś nie, jak to zostawiałabyś e, poza lodówką, to by się roztopiło i by z tego...
Ciapka była i już by się nie nadawało.
No... No więc może to jest faktycznie niepraktyczne tak za bardzo.
Może po prostu używajmy masła w kostce?
Tak. Ona myje przedłużacz.
Nie!
Tak. Uwielbiam. To jest coś pokroju tej babki, która myła samochód szlaufem w środku.
Aha.
Hit. I właśnie
Jakby Łukasz to zobaczył. Ej, kiedyś trzeba tak zrobić. Wziąć po prostu jakiś przedłużacz, ale który nie działa.
taki, który już nie działa, jakiś...
Tak, i właśnie umyłam.
I nagrać reakcję na TikToka. O!
Nie. Te naklejki wszystkie zostawiają kleju tyle.
Tak, to prawda, one mają taką jakąś dwie warstwy tego kleju, że jedna zostaje, druga...
Tak.
Yy, tak.
I nie idzie tego domyć. Nie robimy tak.
No, tutaj może już zaboleć chyba.
Rybki.
Co ona robi? Co ona chciała zatrzymać tymi dłońmi? Wodę? Ale przycymbaliła. Prawie milion lajków to ma. Uwielbiam.
Mam nadzieję, że przeszła w grze to, co miała przejść. Mhm.
Co ona zrobiła?
Nie tą kartę pocięła.
Przeczytajmy, co się wydarzyło. Właśnie dostałam swoje prawo jazdy pocztą i myślałam, że obcinam swoje pozwolenie, ale w rzeczywistości obcinałam swoje prawo jazdy. Brawo!
A, O nie.
Uwielbiam. Nie, ty jesteś za, za duży. Nie, to będzie gleba, muro... Dobra, jednak głupota boli.
Tutaj boli.
No i tutaj właśnie ten TikTok udowodnił, że... Auć. Who is this diva? Ej, widzieliśmy to.
Tak, widzieliśmy to. Ała.
Ale no to akurat, no co, no...
To nie jest jej wina.
Nie jest jej wina, no potknęła się biedna, no. Ciężko nam jest chodzić na takich szczudłach.
Co to jest?
To akurat jest cringe'owe.
Nie wiem, jak to skomentować.
No i, no i czterysta czterdzieści tysięcy osób zostawiło lajka.
Mm, glamour.
O, kolejny.
Bum bum szakataka. Bum bum szakataka. Bum bum szaka.
O nie.
Bum bum szakataka. Bum bum szakataka. Bum bum szaka.
Rozumiesz, że koleś wpadł na pomysł, żeby to w ogóle nagrać?
Bum bum szakataka. Bum bum szakataka.
Pozwólcie, że nie skomentuję.
Bum bum.
O!
O!
Nie!
O! Myślałam, że się rozwali. A ona upadła.
Ale przeciążenie, ten worek waży więcej od niej.
Ale przynajmniej amortyzował upadek.
No właśnie. Miękkie lądowanie było. Czyli nie bolało.
Ach. O nie, chciała pokazać.
Już to kiedyś widziałam. Chciała pokazać, ale niestety wszystko się wylało. Smutne.
Ale czemu to jest takie lejące? To jest jakiś balsam?
No jakiś taki lotion do ciała. Współczuję.
O nie.
O, to też! O, to się zatrzy...
<gasps>
Tak, to też kiedyś widziałam. Wiedziałam, że coś tu się wydarzy, że ten telefon...
Ja byłam pewna, że on podniesie ten telefon.
A on podniósł na...
Czemu on złapał za naklejkę? Ja się załamała.
Uwielbiam, po prostu ludzie są niesamowici. Wniosek jest jeden.
Niech każdy będzie głupi na swój sposób.
Głupota boli, ale czasem fizycznie, czasem psychicznie, czasem boli tą drugą osobę.
Tak.
<laughs> Więc bądźcie mądrzy. Zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnego odcinka. Wpadajcie na nasze TikToki, Instagramy. Linki są oczywiście w opisie, ale jeżeli jesteście mądrzy, to już to doskonale wiecie.
Wiecie.
<laughs> Więc żegnamy się z wami. Dziękujemy, że wytrwaliście do końca i widzimy się w kolejnym odcinku.
Pa!
Cześć!